Top dziesięć dawnych przedmiotów szkolnych.
Kiedyś ławka szkolna i koledzy, dziś laptop i zdalne nauczanie. Szkoła się zmienia, zmieniają się także szkolne przedmioty. Te w naszym zestawieniu rozumiemy dość dosłownie, jako rzeczy, ale również typowo szkolnie, czyli różne typy zajęć. Przed wami top dziesięć przedmiotów, których w szkole raczej już nie zobaczycie. Numer dziesięć. Kałamarz. Czyli szklany, na ogół pojemnik na atrament, czasem wbudowany w ławkę. Do tego obowiązkowo bibuła, żeby osuszyć to, co się przed chwilą napisało. No i rzecz jasna pióro, gęsie albo z wymienną stalówką, a nie jakieś podrabiańce na naboje, albo nie daj Boże, kulkowe. Zresztą w dobie tabletów i laptopów te pewno też prędzej czy później znikną ze szkoły. Numer dziewięć. Kaligrafia. Powiedzmy sobie szczerze, pisanie ręczne samo w sobie staje się powoli reliktem i nie licząc podpisów, choć i te nabierają formy elektronicznej, od czasów szkolnych już naprawdę mało kto na co dzień pisze odręcznie, a jak już mu się zdarzy, strasznie gryzmoli. Kiedyś to było nie do pomyślenia, a czytelnego pisma dzieci uczyły się na zajęciach z kaligrafii. Numer osiem. Zgłoskowanie i czytanie. Kiedyś to były czasy, wzdycha babcia, widząc wnuczka, który woli grać na kompie, zamiast pięknie pisać i czytać. Nadgorliwej babci wypadałoby wypomnieć, że jeszcze sto parę lat temu obowiązek szkolny traktowano dość po macoszemu, a dzieci z różnych lat gnieździły się w małych salkach wiejskich szkół, gdzie na równi siedmio- i czternastolatków uczono zgłoskować i czytać jako osobnego przedmiotu. Numer siedem. Elementarz. A jak tego czytania i zgłoskowania się nauczyć? Żeby wiedzieć na przykład tak ważną rzecz jak to, że Ala ma kota, w dwudziestym pierwszym wieku można było na przykład wykorzystać specjalną apkę na smartfona. Albo nadrukować dziesięć różnych podręczników z kilkunastoma zeszytami ćwiczeń, łącznie ważących solidne dziesięć kilo do noszenia na siedmioletnim kręgosłupie. Z wynalazków babcinych czasów wystarczył zwyczajny elementarz. Mała książeczka ze wszystkim, co potrzebne. Cóż, wciąż wydaje się być ideałem. Numer sześć. Roboty domowe. Skoro już zaczęliśmy narzekanie na współczesną szkołę, trzeba iść za ciosem i przyjrzeć się, co ten uczeń w tym tornistrze nosi. Poza wspomnianymi ciężkimi podręcznikami, kolejne pięć kilo zajmują wszelkiej maści bristole, plakatówki, kleje, nożyczki i inne cuda, dzięki którym na zajęciach, powiedzmy, technicznych dzieciak nauczy się tak potrzebnych rzeczy, jak wycinanie kwiatków na dekorację wiosenną. Przodkowie byli bardziej pragmatyczni, uczyli gotować, szyć i naprawiać.
Numer pięć. Nauka pamięciowa o wagach, miarach i monetach. Kolejny przedmiot, jaki wykopaliśmy z dziewiętnastowiecznego planu lekcji i który nawet dziś wygląda całkiem atrakcyjnie. To znaczy, znów nie zamierzamy idealizować, że kiedyś to było, a teraz to nie ma, ale sama koncepcja wydaje się całkiem sensowna. No bo pomyślcie, gdyby tak zamiast sinusa i kosinusa na matmie w podstawówce nauczyć się, co to jest P I T, C I T, jak odliczyć V A T i czy pięćdziesięciocalowy telewizor zmieści się w metrowej wnęce meblościanki. Numer cztery. Liczydło. Ogólnie rzecz biorąc, jesteśmy w stanie zrozumieć, czemu Ministerstwo Edukacji wolałoby nie uczyć, jaka jest różnica między pensją brutto i netto oraz jak wyliczyć te różnice. Kiedyś system podatkowy był prostszy, to i narzędzia do liczenia nie musiały być tak rozbudowane. Dziś kalkulatory, a jeszcze w ubiegłym wieku liczydła, pozwalały uczniom usprawnić rozwiązywanie zadań matematycznych. Numer trzy. Łacina. Kiedyś obowiązkowy element klasycznej edukacji. Dziś lansiarski dodatek do programu prestiżowych liceów dla przyszłych prawników i lekarzy. Katonem katowano na równi z Cezarem całe pokolenia dzieci i młodzieży od czasów starożytnych. Obecnie w szkołach zdecydowanie bardziej popularna jest nasza, swojska łacina podwórkowa. Numer dwa. Greka. Dla tych, którym łacina jako przedmiot szkolny mogłaby się wydać zbyt nowoczesna, mamy inny, klasyczny język obcy, czyli starożytną grekę. Tu poziom był nieco wyższy, bo dochodził jeszcze inny alfabet do nauki. Niby podobny do cyrylicy, ale nawet pod zaborem rosyjskim opanowanie alfabetu od alfy do omegi było wyzwaniem. Numer jeden. Krypteja. A gdyby tak rzucić wszystko i pojechać w Bieszczady? Super zielona szkoła, mordo! Skoro sięgnęliśmy już do starożytnej Greki, warto wspomnieć, jak wyglądały antyczne kolonie. W Sparcie młodzieńcy musieli cały rok spędzić wędrując po górach. Natomiast po tym udanym survivalu ich gotowość bojową sprawdzano w ramach dodatkowego przedmiotu, który polegał na obławach na helockich niewolników. Zastanówcie się zatem, zanim następnym razem ponarzekacie na spartańskie warunki na jakimś szkolnym wyjeździe dziecka.